Kochani, witamy na kanale Kociara Mróczka. Po tej stronie Agnieszka. Oto Winkelcentrum na Lejweku. A tu jest, byliśmy w środku w centrum, a teraz wyszliśmy na zewnątrz, bo też są sklepy. No ludzi jest kalancie. Widać, że to okres świąteczny, że ludzie zaczynają kupować, bo zaczynają się też promocje. Ale to nie jest to, co było kiedyś. Kiedyś w tym okresie, kiedy zbliżały się dni wolne od pracy, gdzie ludzie robili zakupy, to tu tak było pełno ludzi, że nawet palcem nie można było wepchnąć się, przejść. A teraz już jest trochę wolniej, dużo tu sklepów zostało zlikwidowanych, były w ogóle inne. Każdy odczuwa rynek pracy, spadku rynku pracy. A tu są te materace, kołdry.
O, sklep dla zwierząt, dla mojego kotka. Muszę wejść zobaczyć, czy coś tu ciekawego nie będzie. Może tu będzie jakaś promocja. Trzeba kupić jej jakąś zabawkę. Zabaweczkę dla mojego kotka trzeba kupić, dla mojej mruciusi. Ile to kosztuje? 20 euro. Ale fajne. Fajne, fajne. Zdecyduję się dla mojej niuni. To kupię. Ona coś takiego lubi. Też muszę kupić dla niej obrożę i smycz, bo często wychodzimy na dwór, jeździmy tramwajami. Może coś by się jej przydało. To jest fajne, kochani. Tutaj się włoży.
Nee, maar de plak is allemaal even groot. Dus het is alleen de smaak die anders is, maar de plak is allemaal onder.
Oj, dla kotka też jest.
Verandering van spijs doet eten, zeggen ze toch?
No, no.
En dan neem ik het. En die is 4,50.
Na dziale karmi jesteśmy.
Ja.
Kochani. Idę powoli do kasy zapłacić i nadal się wybierać dalej. O, widzę, że tu są rzeczy dla kotka. Zabawki, nie zabawki, co ja tu widzę? Dział dla kotka. O!
Idę do kasy zapłacić i wychodzę. Zapłaciłam, wyszłam teraz ze sklepu i ciąg dalszy zwiedzania. Buty sobie kupiłam. Mojej mruczce też sobie kupiłam. No to zwiedzamy dalej. No to moi kochani, to tyle na dzisiejszy wypad na centrum. Był bardzo owocny. Do zobaczenia następnym razem. Gdy lubicie w ogóle czy lubicie oglądać vlogi, to zapraszam Was do lajkowania, a także jeśli chcecie na bieżąco być, dajcie suba. Pa, pa!